Cześć, witajcie. Dzisiaj mam kolejną bitwę na STB-1. Ostatnio jakoś tak się składa, że po prostu dość mocno pracowałem nad załogą na tym czołgu. Akurat tak się układało, że były weekendy, gdzie najpierw było szkolenie załogi potrójne, potem szkolenie załogi podwójne, więc trochę tych bitew rozegrałem, a co za tym idzie, część po prostu z tych bitew udało się, w części z tych bitew udało się postrzelać coś więcej, czy tam zrobić jakiś lepszy wynik i po prostu te bitwy akurat bym chciał wam pokazać. Dlatego tego STB-K pewnie będzie troszkę więcej. Jak widzicie, jest to obrona w trybie, no, <laughs> obrona w trybie obrony. Jest to Erlenberg w trybie obrony, więc zapewne już nieraz widzieliście, jak ja na ogół grywam tą mapę i rozegranie tutaj nie będzie inne niż zazwyczaj, a czy się coś uda postrzelać, czy nie, to oczywiście zobaczycie. Mamy tutaj dobre losowanie, bo jest tylko kilka dziesiątek, do tego XVM daje nam 55% szans na wygraną. No topkę mamy porównywalną, można powiedzieć, natomiast no zdecydowanie u nich więcej jest graczy pomarańczowych, więc u mnie ta drużyna wygląda lepiej. Już ich jedna dycha padła, to jest bardzo ważne, że Heavik złożył się po minucie praktycznie bitwy. Gdzieś tam czai się Jagoda. Dość ciekawie jak na ten tryb pojechały czołgi w F6 w dużej ilości, to na ogół nie jest coś częstego. Bardzo mocno obstawiona linia 2, no i kilka TD-ków asekurujących mnie tutaj również zawsze przydatnych. Udało się strzelić teraz obiekta 416, wcześniej tam parę strzałów również oddałem, w sumie ponad 1000 obrażeń na koncie. Niestety w tej 9.4 dziwnie jakoś się... Dziwnie ta kamera pracuje, jak gdyby miała własne życie. No ale cóż, nie mam niestety na to wpływu, próbowałem już różnych cudów. Mogę i tak, mogę i tak. Wracać z powrotem, a ta kamera i tak żyje jak chce. Jest 1 do 1.
VKB. Chciałbym najpierw właśnie ją skończyć. Dlatego miałem załadowanego burzaka. Przyjąłem strzał od Centuriona, trudno. Zobaczyłem Batchata. Nie zdawałem sobie jeszcze wtedy sprawy, że on jest na awku, więc Batchat zawsze jest groźny. Dlatego uciekałem. 2 do 4, 3 do 4 w tym momencie. Oczywiście tam niby ktoś pisał, żeby zaraportować jako bot czy coś takiego, no ale wiecie, no czasami taki afek, czy ktoś, kto niby jest na afku, może się okazać, że jednak ożyje i zacznie wam ładować magazynek, więc raczej trzeba być ostrożnym. Dlatego podjeżdżam z innej strony, wyświeciłem się. Jest Centurion, niestety ja nie trafiłem, ale tam również nie dostałem plomby. Jeszcze udało się zrykoszetować strzał obiekta. 416, wykończyłem go, znowu dostałem strzał, ale strzał za 240 za skończenie lufy to jest coś, co warto zawsze, zawsze przyjąć. Jest to dobra wymiana mimo wszystko. Tutaj teraz AMX 1390 podjechał pod naszego ISA trzeciego. Jest Jagoda S100. Ponieważ Jaćka stoi dość daleko, ładuje hity, ale już straciłem na nią przestrzał, więc z powrotem ładuję APCR-y. Jak widzę Jagodę, to przyznam szczerze, że od jakiegoś czasu po prostu się nie cackam, tylko ładuję hity i walę po nadbudówce. Po to jest ta amunicja, żeby z niej korzystać. Teraz strzał przyjął Centurion. A skoro Wargaming nic nie robi z amunicją premium, to ja nie zamierzam w ramach jakichś tam wyższych celów, czy jakichś tam wartości z tej amunicji nie korzystać. Jest, to korzystamy. Jest i Batchat wspominany na awku. W międzyczasie jeszcze tam od kogoś powyrywał. A więc ja korzystam z tego, że gościa prawdopodobnie rozłączyło, bo jak widzimy jest to dobry gracz, ma zielone statystyki, miał odznakę biegłości na Batchacie, więc na pewno wie, co robi tym pojazdem.
5-minute warning.
A każdemu się zdarza, że czasem nas wyrzuci. Ja sam nieraz zostałem rozłączony, jakiś problem chwilowy z połączeniem, czy po prostu jakiś z komputerem. Udało się teraz skończyć Jagodę. Wyszliśmy na prowadzenie. Jak widzicie, tamta flanka mimo wszystko jeszcze jakoś się trzyma. Jest 1 dziesiątka, 1 dziewiątka, 1 ósemka. T95 jest gdzieś tam w okolicach naszej bazy, więc spokojnie jadę na dożynki. Mam spory zapas zdrowia, mobilność STB ma no przyzwoitą, tak? Ostatnio rozmawiałem na ten temat, że dla mnie czołgi, które jeżdżą powyżej, tak w granicach 50-60 to jest mobilność przyzwoita. Poniżej 50 no to jest średnio, poniżej 30 to jest wolno, a poniżej 20 to jest masakra. Natomiast no powyżej 60 to jest dobra prędkość, no ale taką prędkość no to osiągają tutaj lighty w tej grze, ewentualnie właśnie Leopard pierwszy. A niestety czasami tej prędkości maksymalnej STB brakuje. Teraz zobaczcie, ładny strzał w ruchu. Od jakiegoś czasu obserwuję, że STB w ruchu, po tym jak ta moja załoga w sumie jest coraz lepsza, dość często te strzały w ruchu mi wchodzą jak na ten czołg, zdecydowanie częściej niż na przykład na takim Leopardzie. Ja tutaj gadu gadu w międzyczasie zakończyłem wafla i wpadł szósty frag. Teraz niestety dingnąłem się od boku wieży Tygrysa drugiego. Nie wiem, czy ten pocisk poleciał gdzieś tam w działo.
3 minutes left.
I ten ding jest bardzo, bardzo ważny, bo miałem chrapkę na Radleya, no ale ponieważ jest tutaj IS trzeci do wydojenia, nie jadę za wszelką cenę po fraga, tylko najpierw chcę się pozbyć tego ISa trzeciego. Udało się go podpalić, ale się zgasił. W ogóle nie zwraca na mnie uwagi. Nie wiem, koleś dostaje po zadzie i zero zainteresowania. Trudno. I w tym momencie szkoda, bo Tygrys drugi został wykończony. No nic, mogłem mieć Radleya, niestety się nie udało. Przejdźmy do screenów. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitwę tą wpadła odznaka asa pancernego, dlatego wam pokazuję tą powtóreczkę, bo tak jak powiedziałem, każda emeczka na STB będzie pokazywana. High Caliber oraz Top Gun, 6559 obrażeń oraz 3249 aż po asyście. To wystarczyło, a właściwie nawet nie wystarczyło, tylko to dało M-kę, a zaraz wam coś pokażę. Zobaczcie. Ponad 3000 po asyście, 6559 i do tego 7 fragów, za które zawsze się dostaje sporo expa, dało mi aż 1474 czystego expa, co uważam, że na dziesiątce taki wynik to jest zawsze, zawsze fajna rzecz. Już prawie 1500 czystego expa na dyszce na strzela. Zrobić wcale nie jest łatwo i przyznam szczerze, że niewiele razy mi się to udało. A jeszcze na STB-ku to tym bardziej sama radość. 26 strzałów oddanych, 22 trafionych, 20 z penetracją. Tak jak wspominałem, 6,5 tysiąca obrażeń, ponad 435 na dystansie powyżej 300 metrów, zablokowanych przez pancerz 980, 6 przeciwników wyspotowanych, 7 uszkodzonych, przejechane ponad 3 km po asyście 3249. Tu tam jakieś bonusy jakieś były, więc wpadło aż na czysto 76 tysięcy i expa też z bonusami 4422, co dla załogi jest zawsze bardzo, bardzo korzystne. Dobra, to tyle jeśli chodzi o kolejną bitwę na STB. Dzięki Wam za obejrzenie, no i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!